Chciałam porozmawiać z Wami o startupie Filmmaze Studios. Ja jestem Karolina Mikolajczak, pomysłodawczyni i założycielka tego startupu. Tworzenie filmów z poziomu 1.0 aktualnie skacze prosto na poziom 5.0. To są słowa Joe Russo, może znacie go z takich filmów jak Avengers czy Captain America. Dzięki wirtualnej produkcji. I właśnie w swojej dziesięcioletniej karierze miałam przyjemność pracować w Stanach Zjednoczonych, w Brazylii, Australii, Francji, no i oczywiście w Polsce. Spotkałam się z wieloma produkcjami i zawsze pojawiają się te dwa problemy. Mój film ma ograniczenia związane na przykład z lokalizacją geograficzną, czyli jesteśmy w Polsce, a chcemy nakręcić naszą reklamę na pustyni. No będzie ciężko, prawda? Również są ograniczenia logistyczne, czyli jeżeli chcemy kręcić w polskich górach i na przykład nad polskim morzem jednego dnia, no jest to nierealne, prawda? Oraz z prawami fizyki, prawda? Jeśli chcemy nakręcić film na Marsie, no to niestety się nie da, pomimo staraniom Elona Muska. Ale jest też druga sprawa, że często spotyka się dwa zdania od klientów. To nie jest to, co widziałem na planie. Jest rozczarowanie. To jest strasznie duży problem. Niespodzianki w postprodukcji, niepewność kręcenia na green screenie, zielonym ekranie. A po drugiej stronie od twórców wideokontentu słyszymy I will fix it in post-production. Sławne, przeklęte słowa, tak? Oznaczają, że no, na ogół nie da się tego naprawić w finalnej fazie kręcenia filmu w postprodukcji. No i żeby wam uzmysłowić rozmiar tego problemu, spotyka się z nim każda produkcja filmowa. A rynek filmowy w 2021 roku był szacowany na 99 miliardów dolarów. W 2020 roku ta kwota wynosiła 80 miliardów dolarów. Są to statystyki podane przez Motion Picture Association of America. I gdzie my mieścimy się z tym rozwiązaniem? Filmmaze Studios. Jesteśmy studiem filmowym, który tworzy filmy fabularne, reklamy, teledyski przy użyciu nowej technologii Virtual Production za pomocą Unreal Engine oraz LED Volume. Za chwileczkę wytłumaczę troszeczkę, o co w tym wszystkim chodzi. Ale naszym celem jest umożliwienie właśnie twórcom i klientom osiągnięcia the highest production value, najwyższej jakości kontentu dzięki wsparciu tych technologii oraz doświadczeniu profesjonalnych filmowców z Hollywood. Pewnie teraz się zastanawiacie, serio Hollywood? Jasne. Na pewno niemożliwe. Ale tu właśnie nieskromnie chciałabym przejść do podstaw, fundamentów naszego startupu, czyli teamu.
Karolina, to ja. Skończyłam studia wyższe na kierunku filmmaking w Los Angeles na New York Film Academy, summa cum laude, i jestem również zdobywczynią 8 nagród w dziedzinie filmu, w tym w kategorii Best Producer na Hollywood International Moving Pictures Film Festival Awards i Los Angeles Independent Film Festival Awards. Mam 10 lat doświadczenia międzynarodowego, tak jak już wspominałam, a moje filmy były prezentowane na ponad 30 festiwalach międzynarodowych. Aktualnie na YouTubie mogę się pochwalić ponad milionem wyświetleń filmów oraz dzięki naszym produkcjom telewizyjnych w Stanach Zjednoczonych byliśmy w stanie dotrzeć do ponad 40 milionów odbiorców telewizyjnych. A pracowałam z takimi markami jak Awesomeness TV, National Geographic, Travel and Living Channel Australia, Cox Media USA, Air Asia, Mandara Spa, Royal Langkawi Club i już nie będę was tu zanudzać <laughs> różnymi nazwami. Ale może jeszcze trochę jednak pozanudzam tymi nazwami, bo naszą następną osobą w zespole jest Jeremy Ascension, bez którego nic by tutaj nie powstało, ponieważ jest naszym Head of Technology. Skończył również studia wyższe na Wydziale Sztuki Operatorskiej w California State University Northridge i jest zdobywcą nagrody Emmy. Od 8 lat współpracuje z takimi firmami jak Panavision International Cinematographers Guild. I last but not least, Teresa Velez, Head of Production. Skończyła studia wyższe na Wydziale Produkcji Filmowej również New York Film Academy Los Angeles oraz studia prawa własności intelektualnej w Kolumbii. Teresa również jest zdobywczynią 4 nagród w dziedzinie filmu na Indie Fest Film Awards. Ponad 10 festiwali filmowych, współpracowała z takimi markami jak Marvista, TEDx, Nissan, OmniLife, VitaGel. Również była głównym producentem przez 3 sezony serialu telewizyjnego emitowanego w całej Ameryce Łacińskiej, poza Brazylią, tylko hiszpańskojęzyczne terytorium. Więc wracając do technologii, o co chodzi z tym virtual production? Kto z Państwa słyszał w ogóle coś takiego? Kto wie, o co w tym chodzi? Wow, las rąk. Okej, wytłumaczę Wam to pokrótce oczywiście. Więc za pomocą oprogramowania Unreal Engine tworzymy świat, tworzymy środowisko, takie jakie nam się tylko wymarzy. I to środowisko wyświetlamy na ekranach LEDowych, tak jak tam widać, czy to jest ściana, sufit, ściany boczne, które jest renderowane w czasie rzeczywistym, przez co poprzez zapis na kamerze umożliwia to praktycznie tak, jakbyśmy byli na tej rzeczywistej lokalizacji. Tutaj jest właśnie przykład, widzimy gdzieś na pustyni motocyklista, prawda? Tutaj, o, troszeczkę za jasno jest, ale tutaj jest właśnie ujęcie w metrze i w tym momencie to tło nam, prawda, mamy wideo się przewija, wszystko rusza się. A tutaj jest przykład z pleneru w górach.
Jakie korzyści są właśnie z tej technologii? Przede wszystkim umożliwia to pełną kontrolę. Możemy kontrolować środowisko, to znaczy możemy zwiększać rozmiar kamieni, możemy zmieniać gęstość, wysokość drzew w lesie. Kontrolujemy pogodę, co jest bardzo istotne, zwłaszcza w dzisiejszym świecie, kiedy pojawiają się jakieś niespodziewane zjawiska atmosferyczne, co może mieć drastyczny wpływ na budżet produkcji. Również kontrolujemy lokalizację i obraz, oświetlenie. Możemy kręcić przez 12 godzin podczas zachodu słońca. Nie musimy się spieszyć i realizować tego ujęcia w 10 minut. Również zmniejsza to nasz carbon footprint, jako że cały transport jest wyeliminowany z produkcji i jesteśmy tylko jakby w całym jednym kontrolowanym środowisku studia filmowego. Ale jednym także z kolejnych ważnych korzyści jest wizualizacja od początku. Oznacza to, że nie musimy się domyślać, co tam chcemy mieć na tym zielonym ekranie, tylko od razu widać na LED Volumes, co tam jest, przez co aktorzy i ekipa mogą wyjść na wyższy poziom kreatywny, co równa się wyższa jakość. Ale również takie techniczne sprawy jak naturalne odbicia i refleksy są rozwiązane, co jest ogromnym problemem, ale również ulepszony workflow, co oznacza, że wszyscy zaangażowani w projekt muszą ze sobą współpracować od samego początku, co zlepsza komunikacja, większa efektywność, lepsza jakość. Oraz umożliwia to również nam wizualizację miejsc historycznych, czyli w tym momencie ograniczamy naszą eksploatację zabytków, eksploatację miejsc, które chcielibyśmy chronić. Co nas, Filmmaze Studio, wyróżnia? Tak jak już wspomniałam, głównym elementem jest nasz team, eksperci z Hollywood, którzy nadzorują wszystkie produkcje i swoim doświadczeniem wynoszą to na wyższy poziom. LED Volume, jaki jeszcze w Polsce nie było. Główny ekran zaokrąglony, sufit, ups, ściany boczne. Poniosło mnie. Ze strony biznesowej również świadczymy zróżnicowane źródła przychodów poprzez realizowanie projektu Filmmaze Original. Oznacza to, że po roku inwestycji planujemy ruszyć również z naszymi oryginalnymi pomysłami, filmami, które rozszerzają nasze źródła przychodów diametralnie, bo w tym momencie sprzedajemy również IP na wszystkie terytoria, na wszystkie państwa, na najróżniejsze nośniki, kino, DVD, linie lotnicze itp. Itd. Tego jest naprawdę dużo. No i oczywiście, to już się domyślacie na pewno, że kładziemy na jakość. Sprzęt najwyższej jakości, kamery firmy amerykańskiej Red, obiektywy niemieckie firmy Zeiss.
Zainspirowani jesteśmy największymi z największych w tej branży. Chciałabym zwrócić Waszą uwagę w szczególności na słowa Jona Favreau, twórcy Mandaloriana. Aktualnie można oglądać na Disney Plus. Nie jest content sponsorowany. Dzięki właśnie zmniejszeniu iteracji poprzez wirtualną produkcję możemy pracować z ludźmi, którzy są technikami, artystami. Mamy z nimi więcej czasu, a więc to, co mówiłam o tym workflowie, to jest strasznie ważne. Zwiększa się nasza efektywność i od razu wszystko jest, cały content jest wyższej jakości, bardziej sfokusowany. Analiza rynku. Jak to wygląda w Polsce, jak to wygląda na świecie? W Polsce w tej chwili znaleźliśmy 3 firmy, które zajmują się virtual production. Natomiast przeanalizowaliśmy również naszych zachodnich sąsiadów, Niemców, i tam okazuje się, ten rynek jest zupełnie inny. Jest tych firm bardzo dużo. A więc, znaczy poprzez bardzo mam na myśli za jakieś 20-25, tak? Więc w tym momencie widać, że jesteśmy w tym momencie w Polsce, kiedy ten rynek ruszy do przodu, ponieważ virtual production to jest przyszłość kina i wideo contentu. Praktycznie ona zastąpi wszystkie produkcje korzystające z green screenów, zielonych ekranów. W tej chwili jesteśmy w pierwszej rundzie naszego finansowania. Szukamy 5,5 miliona złotych na start studio i ruszenie z całym planem, implementację technologii i wstępny PA, budżet marketingowy. A tu właśnie tak przedstawia się nasz timeline. Oczywiście pierwsze 3 miesiące musimy poświęcić na organizację, administrację, wyposażenie studia, implementację technologii oraz otworzenie naszego biura administracyjnego w Los Angeles, co daje nam przewagę konkurencyjną pod względem produkcji międzynarodowych. Następne 3 miesiące to będzie naszym celem znalezienie klientów korporacyjnych oraz produkcja filmów reklamowych na potrzeby własnego marketingu również. I zwieńczona jest ta faza oficjalnym otwarciem studia po 6 miesiącach. Następne 3 miesiące, następny kwartał chcemy poświęcić na znalezienie stałego klienta w formie platformy VOD, gdyż przyszłość jest również w platformach streamingowych, oraz rozpoczęcie naszego projektu Filmmaze Original, który właśnie po roku wejdzie w pełen obrót, że tak powiem, <laughs> i w tym momencie będzie nasza druga runda finansowania. Oczywiście nic z tego nie odbyłoby się bez naszego wsparcia. Bardzo dziękuję panu doktorowi Adamowi Weinertowi i panu Pawle Skole, naszym doradcom business developmentu i doradcom prawnym SMW Legal, SMW Business Development. Dzięki.
Oraz naszemu wsparciu technologicznemu, dostawcom sprzętu filmowego CP Powell z Londynu, naszym ekranom LEDowym Raw Creative Display, oprogramowaniu do renderowania Disguise, oprogramowaniu do tworzenia środowisk Unreal Engine i tak jak już wcześniej wspomniałam, kamerą RED i obiektywą Zeiss. To wszystko. Mam nadzieję, że chwilowa przerwa na wejście w świat kina spodobała Wam się. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do kontaktu, zapraszam do porozmawiania. Dziękuję bardzo.